Siema, kontynuujemy sobie granko w A V P. Eee, dwa tysiące dziesięć, kampania Obcego i widzę, że tu ziomek już idzie. Ładnie Android. Chodź tu. Ale mu jebnie. Okej, ja też zginąłem. Tego się nie spodziewałem. Także tak, ja kontynuuję dalej granie. Jak widzicie, jestem w tym samym stroju, w tym samym ubiorze, w tej samej scenerii, co byłem w ostatnim odcinku. I jest to spowodowane tym, że po prostu mogę mu uciąć ten, odgryźć głowę? Nie, ale mogę ją uciąć. Spowodowane tym, że nagrywam to w tym samym dniu, chwilę po skończeniu tego ostatniego materiału, ponieważ chcę zrobić sobie trochę zapas, gdyż, yy, w, pod koniec czerwca będę miał pewien zabieg, który troszeczkę sprawi, że mogę mieć trudności z nagrywaniem po prostu materiałów, dlatego chcę zrobić sobie na zapas te filmy i je po prostu regularnie wrzucać. Także no, tyle jeżeli chodzi o dzielenie się moją prywatnością. Skupmy się na gierce, gdyż jest to ostatni poziom kampanii Obcego. Za tym idzie, będziemy kończyli kampanię Obcego już dzisiaj.
Whoa, that's quite a drop.
Nice.
I found a sharp. Need any further investigation.
Jedna z trzech będzie zakończona. To jest jakiś ziutek. Robi coś przy tym. Ale ma oko. Skubany. Dobra. Walka z tymi.
These glyphs repeatedly reference the xenomorph.
Mm, z androidami. Zawsze jest męcząca. No nie, no chłop ma tak... Takie spostrzegawczy, o co chodzi? Chodź tu. Chodź tu. Nice, ładnie. Łuki, grzyby. Swoją drogą, to widziałem koncept arty do tej gry i było wiele ciekawych i troszeczkę pojebanych konceptów i zamysłów na tą grę.
Must be
Chodź tu. Dobra, chodź tu. Koleżko, poszukiwaczu przygód, Indiana Jonesie, zapraszam. Było dużo ciekawych konceptów. Na to różne jakieś mechaniki też były tam rozpisane i tak dalej. Ale co dla mnie najciekawsze było, albo jedna z najciekawszych rzeczy, to na przykład miał być motyw, że what the f... <gasps> Ej, mogę tak zamykać. Ej, nie wiedziałem tego. Ej, to super. Dobrze to wiedzieć. Ale można było na przykład spotkać w jednym z poziomów takie E, obcy zarażony grzybem. Coś w tym stylu. Może zaraz tu pokazuje się na ekranie zdjęcie, jak to wyglądało. I powiem szczerze, to brzmi zajebiście. Nie będę ukrywał, to naprawdę brzmi zajebiście. O nie. O nie, zginę. Zajebiście. Nie zginąłem. Nie wiem jak. Czy on do mnie z shotguna strzela? Próbuje mi strzelić shotgunem, naprawdę?
This place is getting to me.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Obcym, czy ja obcym muszę... Tak, obcym już pamiętam, co muszę zrobić.
Must be a process already available.
Muszę przełączyć te tutaj przyciski olbrzymie. Chodź, zapraszam. No i tam jeszcze jest. Nie chcę Indiana Jonesa, chcę ciebie. Chłop próbuje przejść, ale... U, ale utknął w tym. Oj, o Jezu. Dobrze, spokojnie. Dobra, zajmijmy się tym na górze. To się otworzy, jak e, przełączę wszystkie przyciski.
I'm not going back out there.
You don't think it can get in here, do you?
Getting jumpy.
Co to jest?
We should be safe if we keep those doors shut.
Chodź tu. Napierdzielamy się. Zauważyłem, że cały czas powtarzam chodź tu i, i dobra, i coś jeszcze na pewno. Ale te, te chodź tu tak zapadło mi w pamięć, że non-stop to powtarzam.
You hear that?
Co to jest to? To jest jakiś skaner czy coś w tym stylu. Nie wiem. Pier- pierwsze widzę w sumie, albo raczej pierwszy raz zauważyłem, że takie coś istnieje tutaj. Łuk zeskoczył! Skubaniec! A, widzi mnie. Dobra, ja ich tutaj naparzam wszystkich, bo nie będę ukrywał. Trochę się boję, że e, drugi przyjdzie i mi sprzeda
This place is getting to me.
niezły wpierdziel shotgunem czy czymś innym. Oni się respią, czy co? Chodź tu. Zapraszam. A, jest, jakie są zajebiste te kille. Kocham je w tej grze. Kolejny podróżnik. Chodź tu. Ale zgubił czapkę.
Nice. O! Czapeczka. No bywa. Dobra, zajmijmy się teraz tym ziomem. <laughs> Co to było? Chodź tu. Oh yeah. I znowu to powiedziałem. Znowu powiedziałem, chodź tu. Zapraszam. O, macie coś dla odmiany. Nice. Dobra.
Getting jumpy.
Odblokowaliśmy wszystkie te, więc mamy tutaj przejście. Czy tędy też mogę iść? Co nigdy nie, nie, nie patrzyłem. Tędy wejdę... A, dobra. Tędy wejdę tędy. Tutaj wyjdę. I super, nice. Oj, dziadku, dziadku, trzeba było nie wychodzić. Muszę wejść. A tutaj. Dostać się do zamkniętego budynku. Osiągnięto punkt kontrolny. Okej. Okay. Nice. Włączamy. Dzień dobry. Hu, hu, hu. No, ale rodzinka nam się poszerza. To jest bardzo, bardzo, bardzo się poszerza. Szkoda, że nie ma większego zróżnicowania w tych modelach tych yy, postaci, bo one strasznie wyglądają tak samo po prostu. W sensie jest parę takich modeli, które... Ale dobra, nie, nawet te inne to są po prostu zmienione ubranka postaci. Co nie? Więc... No, no, mogłoby być większe zróżnicowanie, ale no, nie wiem. Może po prostu nie chcieli wrzucać... Nie chciało im się robić nowych skinów, o. Tam skinów, modelów. Czy coś w tym stylu. I guess. Jakieś uprzyrządzowanie, uprzy, uprzyrządzo, urządzenie, okej. Przyrząd Weyland Yutani. Dobra, idziemy dalej. Mhm. I teraz się zaczyna. Będzie wielka potyczka z predatorkami. Nice.
Okej. No dobra. Działa mi, działa mi blok. Bo jak ostatnio patrzyłem, to mi jakoś nie działał. Stań do walki i uśmierć predatorów. Zapraszam. Zapraszam. Gdzie on poleciał? Chodź tu. Oh shit. Czy mogę go chwycić? Nie gadaj. Chodź tu. Ła! Leży, jeden leży. Ale mam, mam loa. Oberwałem troszeczkę od tego drugiego predatorka. Chodź tu. No znowu to powiedziałem. Jezu, tak mnie to denerwuje. Już teraz zwróciłem na to uwagę. Eee... Gdzie nasz kolega się podział? Dobra. Zaraz go złapiemy. O! Oh shit! No, trzymałem. Okej, dobra. Myślałem, że uderzył w tamten ten baniak. Chodź tu. Zapraszam. Nie wiem, dobra, whatever. O, okej, dobra. E, nawet gra mi zasugerowała, jakie, jakiego ten... E, co tu powinienem zrobić. No to jest pierwszy i w sumie jedyny boss fight e, obcego w tej grze. To w sumie zabawne, że napierdzielam się. Zaraz będę się napierdzielał z trzecim predatorem.
Wtedy to będzie. Jest i on. Nasz Wolf, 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 Wolf. Nie wiem jak, jak chcecie, to nazywajcie. Eee, aktualizacja, co? Coś było. Stań do walki. Ostateczny. Osłab i zainfekuj elitarnego predatora. Dobra. On ma żytko. I zostałem sam. I widzicie ten pasek? Coś się tu zwiesiło. Gdzie jest Wolf? Wolf, Wolf. Tu jest. Dobra. Trochę zachowawczo zagram, bo nie wiem ile on... Oh shit. Chodź tu. Zapraszam. Stań do walki. Cieciu. Gdzie on polazł? Zlazł. Śmietnik. A! Trzymałem. To jest najgorsze. Trzymałem blok. Oh shit. Myślałem, że... No źle stimingowałem. Aha. Bo on... Nieważne co mi... No chłop ma mało. Come on. Napierdalaj go. Infekuj. Dobrze, nice. Mamy to. Uh. Okej. Oj, koleżko. Nie doceniłeś mnie. I teraz pożałujesz. <laughs> Nice. Jest, zwyciężyliśmy w tym boju.
No ale właśnie. Musieliśmy się napieprzać z Predatorkiem, a nasza królowa zginęła od naszego Marinesa. No i całą rafinerię jebut. Tylko gruz z niej został. No i się zwinęliśmy fajnie w tą, e, w ten embrionalny chyba, tak to się nazywa.
No.
Ułożenie embrionalne.
Don't kill it. This one's an old friend. Secure the specimen for off-world transportation.
Zabrał nas. mister Weyland docenił nasze umiejętności, nasze starania. Szóstki. Chyba ani razu praktycznie nie padła ta nazwa e, w moim gameplayu. No i co? Aj, pożałowali. Pożałowali tego. Uff, ale mu twarz zmasakrowało. Tam jest ten, ten doktorek, co był na początku. Nie pamiętam, jak się nazywał, ale wiem, że tam jest. E, no i co? Z Pretoriana szóstki staliśmy się królową. Królową szóstką, czy jakoś tak. I don't know. E, nice. No niezły awans. E, no zasłużony oczywiście, no bo kurde, zrobiliśmy trzy predatory, więc wiecie, totalne sigiemki z nas. Pamiętam jeszcze w tej grze miała być e, kampania jedna jeszcze u Obcego, gdzie walczymy jako Pretorian, ale to usunęli. To chyba miało być jeszcze w piramidzie bodajże, ale no w sumie nie, nie dziwię się, czemu to usunęli, bo ta, ten finał tych dwóch innych kampanii, który się dzieje w piramidzie, to jest, on jest strasznie taki naciągany i strasznie taki nielogiczny dosyć. No i co? No i tyle, jeżeli chodzi o Obcego. To była spoko, szybciutka kampania, bez y, jakichś tam ciężarów, nie była jakaś męcząca, taka, wiecie, tak przelecieć szybciutko ją i, i sobie popykać tym obcym. Trochę mi się ciężko grało, powiem szczerze, obcym, przez to, że cały czas się ta perspektywa zmieniała i nieważne na jaką, e, na jaki obiekt wlazłem, który jest troszeczkę pod kątem, to mi obracało całkowicie i to było trochę męczące momentami, dlatego sobie głowę tą e, tak o, obracałem. Ale no co, no to było fajna historyjka, taka fajna, króciutka. No i co, co no tyle. No teraz został nam e, Marines, którego nie wiem, czy mam tutaj zblokowanego. Nie mogę grać jako Marines. Będę musiał chyba wrócić do głównego menu i odpalić sobie. Czy teraz będą napisy końcowe, czy nie? Nie ma napisów końcowych. Hmm. Nie wiem, po którym są napisy końcowe, ale czekajcie. Tu, no tu mogę sobie odpalić jako nową kampanię, jako Marines i od tego zaczniemy kolejny odcinek. E, <laughs> powiem szczerze, no, no, no średnio mi leży granie Marinesa kampanii, ale co tam, no. Poświęcę się dla was i, i zrobię po prostu serię, serię, kampanię całą Marinesa i, i co, no, będę próbował czerpać z niej radość, choć może być to bardzo, bardzo ciężkie. Także tak, tyle w tym odcinku i widzimy się już za niedługo. Bye.